W atmosferze jarmarku bożonarodzeniowego między światełkami i stoiskami z lokalnymi przysmakami stanęło świąteczne stoisko zdrowia z sercem na święta i w Nowy Rok. Przedstawiciele G V M CARINT zaprosili mieszkańców i gości do odwiedzenia miejsca, gdzie w przyjaznej rodzinnej oprawie można było dowiedzieć się, jak zadbać o serce i jak rozpoznawać wczesne sygnały zagrożeń.
Chcemy w takiej świątecznej i zabawnej, luźnej atmosferze przypomnieć mieszkańcom Ostrowca Świętokrzyskiego o tym, że święta i Nowy Rok to jest czas, kiedy dobrze jest zadbać o zdrowie, więc chcemy też zmotywować, zmobilizować do tego, żeby od Nowego Roku zacząć o siebie trochę bardziej dbać.
Akcję profilaktyczną przygotowano z myślą o całych rodzinach. Dla najmłodszych zaplanowano konkursy dekorowania bombek świątecznych, quiz wiedzy o sercu oraz kreatywne zabawy, które w przystępny sposób uczyły zdrowych nawyków.
Mamy bramkę celnościową, w której można upolować sobie nagrodę, mamy konkurs i quiz wiedzy o sercu, więc u nas naprawdę na stoisku dużo fajnych rzeczy się dzieje.
Dla odwiedzających w każdym wieku dostępna była prosta gra zręcznościowa oraz specjalna bramka społecznościowa, w której można było zrobić pamiątkowe zdjęcie i podzielić się przesłaniem o znaczeniu profilaktyki. Uczestnicy akcji mogli także zmierzyć ciśnienie i zbadać poziom cukru we krwi.
Robiłam sobie poziom y, glukozy.
Bardzo dobrze, że jest takie stoisko, y, można sobie zmierzyć poziom cukru, y, ciśnienie. Y, rewelacja.
Mamy też taką e, obietnicę dla zdrowia, czyli chcemy zmotywować właśnie do tego, żeby podpisać nam takie postanowienie noworoczne e, zmiany swoich nawyków zdrowotnych.
Od czego powinniśmy te zmiany zacząć?
Od najmniejszego kroku. Każdy jeden krok to jest dobry krok w stronę dbania o swoje zdrowie i na pewno najmniejszy krok spowoduje, że nasze serce będzie się cieszyło i będzie nam dziękować w nowym roku.
Atrakcje dla dzieci i dorosłych, szybkie badania i porady specjalistów mają pomóc zadbać o serce nie tylko od święta.